Siemanko, witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Dzisiaj ma być odcinek o tym, czego nie robić w Korei, a co robić. I chyba pierwszym punktem powinno być nie wychodzić z domu, jak jest taka pogoda. Zanieczyszczenie powietrza dzisiaj na bardzo wysokim poziomie, ale ja wyjdę z domu, dlatego że po pierwsze, to jest za duży bałagan po naszym chorowaniu rodzinnym, żeby to nagrywać, a po drugie, muszę kupić marchewkę. Trzeba mieć w życiu priorytety, prawda? Oprócz tego, że zanieczyszczenie powietrza jest bardzo silne dzisiaj, to pogoda jest bardzo przyjemna i jest ciepło. To była sytuacja pogodowa w Korei Południowej, a w dzisiejszym odcinku, tak jak już wspominałam, będzie o tym, czego nie robić w Korei Południowej. Nie będzie tylko o tym, czego nie robić w Korei, żeby na przykład nie urazić Koreańczyków, żeby zachowywać się poprawnie. Będzie też o tym, czego lepiej nie robić, żebyście wy w Korei byli bezpieczniejsi. I to może być odcinek przydatny osobom, które przyjadą kiedyś do Korei, ale myślę, że może zainteresować nie tylko takie osoby, bo będzie się można dowiedzieć z niego o wielu różnicach kulturowych, które się pojawiają między nami, Polakami i Koreańczykami. <laughs> Będziemy dzisiaj mocno skakać po tematach, po podpunktach, których nie warto robić, które warto robić. Nie licz się na uporządkowany odcinek, ale dlatego też wyszłam, oprócz tej marchewki oczywiście, bo po drodze może mi się parę tematów, tych aspektów nawinąć, o które chciałabym zahaczyć, więc tak. Specjalnie przyszłam zacząć ten odcinek tutaj, bo zwykle na tym przystanku, który widzicie teraz, stoi bardzo długa kolejka do autobusu. No ale chyba dzisiaj wyszłam z domu trochę za późno, bo kolejki już nie ma, więc tutaj wchodzi poglądowe nagranie z kolejki sprzed kilku dni. Koreańczycy to mistrzowie ustawiania się w kolejkach i warto jest też się tego trzymać, będąc w Korei, w sensie nie wpychać się do autobusu. Nie chodzi mi o takie wpychanie się z łokciami, bo o tym zaraz powiem, ale <laughs> chodzi mi o to, że po prostu w Polsce zwykle czekając do autobusu, czekając na Placu Piastów na 677 do Pyskowic, zawsze wszyscy stali po prostu gdziekolwiek, jak przyjeżdża autobus, to wszyscy ruszali na drzwi. A w Korei zawsze stoją ludzie w miejscach wyznaczonych do czekania na autobus. Często w ogóle na chodniku jest napisane jakąś farbą albo jest taka płytka chodnikowa osobna z numerem autobusu. Czasami jest też taki znak wbity na przykład z numerem autobusu 3003 na przykład. I wiadomo, że w tym miejscu czeka się na autobus 3003 i wtedy stoi wielka kolejka. Zwykle to się dzieje w przypadku autobusów pośpiesznych, takich na przykład z, nie wiem, z Suwon do Seulu. Wtedy te autobusy jeżdżą powiedzmy co 20 minut. Jak ktoś nie zmieściłby się do jednego autobusu, to musi czekać na kolejny długo i może się spóźnić do pracy. Dlatego te kolejki są bardzo przestrzegane. To są autobusy, do których normalnie wchodzi się skanując kartę, to nie są jakieś takie międzymiastowe autobusy z osobnym biletem, ale mało jest w nich miejsca do siedzenia, więc zwykle jak ludzie się nie zmieszczą, to kierowca mówi, że już nie wchodzicie państwo, <laughs> przepraszam.
I trzeba czekać na następny. A co do tego wpychania się łokciami, to mimo że w Korei czeka się tak na autobus w kolejce, czeka się też na metro często w kolejce. W Korei jest bardzo dużo ludzi i często można dostać od kogoś z łokcia i to zawsze dziwi Polaków przylatujących do Korei na przykład na wakacje, że rzadko usłyszymy wtedy przepraszam. Oczywiście nie zachęcam tutaj nikogo do niemówienia przepraszam, jak walniemy kogoś z łokcia niechcący, ale Koreańczycy na tyle do tego przywykli, że nie mówią wtedy o przepraszam bardzo pana, proszę mi wybaczyć. Rzadko się to zdarza. I też nie oburzają się, jak ktoś ich uderzy z łokcia rzeczywiście. W sensie, no mnie to na początku bardzo irytowało, jak w metrze na przykład dostałam łokciem od kogoś. Powiedzmy, zaczynam przywykać do tego. Koreańczycy już dawno przywykli i raczej się nie burzą, jak dostaną z łokcia. Tak, to tyle o przepychaniu. Chciałam jeszcze, będąc na tej stacji metra, powiedzieć o windzie, ale już z niej wyszłam, ale w koreańskich stacjach metra bardzo często są windy. One w tych starszych stacjach metra trzeba ich się troszeczkę naszukać, ale zwykle są. I korzystanie z takich wind raczej jest zarezerwowane dla osób starszych albo dla osób, które muszą z tych wind korzystać z jakiegoś powodu, na przykład poruszają się na wózku albo są z wózkiem dziecięcym. Niezbyt miło widziane jest, żeby jakaś młoda w pełni sił osoba wciskała się do tej windy i jechała nią, szczególnie jeżeli mamy jakąś kolejkę do windy. Raczej oczekuje się od osób, które mogą korzystać ze schodów, że skorzystają ze schodów. Często w ogóle te schody są ruchome, więc no jest łatwo. I oczywiście no to nie jest jakaś taka zasada pisana, ale widać po starszych osobach, one szczególnie starsze osoby są takie bardzo otwarte w wyrażaniu swoich opinii na temat innych osób. Widać po nich, że je to denerwuje i czasami mogą się wkurzyć po prostu. W ogóle to jest kolejna ciekawa sprawa. Warto jest czasami uważać na starsze osoby w Korei. W sensie starsze osoby w Korei to jest moja ulubiona grupa osób, jeżeli mogę mieć jakąś ulubioną grupę osób w tym kraju, ale oni są najbardziej otwarci w wyrażaniu swoich poglądów. Najłatwiej jest też z nimi nawiązać kontakt taki na ulicy. Najbardziej jest prawdopodobne, że jeżeli ktoś powie coś do nas, coś zagada albo coś się uśmiechnie nawet, to to będzie starsza osoba, raczej nie młodzież niestety. Też najbardziej prawdopodobne jest, że jeżeli ktoś będzie chciał nas skrzyczeć za coś <laughs> albo zwrócić nam po prostu uwagę, to to też najprawdopodobniej będzie starsza osoba. Tym, co jest w Korei bardzo ważne, jest okazywanie szacunku osobom starszym. To okazywanie szacunku przejawia się w kilka sposobów, które mogą wydawać się zaskakujące w innych krajach. Jednym z takich wyrazów szacunku dla osób starszych jest to, że jeżeli jemy na przykład w restauracji ze wszystkimi, to ważne jest, żeby osoba, która jest najstarsza, zaczęła jeść pierwsza.
Bardzo nieelegancko jest, jeżeli zaczniemy jeść pierwsi, chyba że jesteśmy najstarsi, ale wtedy w sumie wypadałoby powiedzieć, no jedźcie już wszyscy, no nie czekajcie na mnie. I tak zwykle robią ludzie. Na przykład u nas w rodzinie dziadek tak zawsze mówi do wszystkich, no jedźcie już, jedźcie, na co wy czekacie. Moja teściowa też tak mówi. To jest takie fajne i pokazuje, że oczywiście no to, że nie jemy pierwsi, będąc młodsi, to są dobre maniery, ale to nie jest też tak, że ci starsi Koreańczycy są jacyś okropni i po prostu oczekują od nas tego, że jak mogłeś zacząć pierwsza jeść. Nikt tak nie powie i na 90% każda starsza osoba powie, no jedz już, wnusiu. Ale takie są reguły, żeby nie jeść, póki ta starsza osoba jeść nie zacznie pierwsza. Kolejnym takim okazywaniem szacunku osobom starszym jest nigdy nie zwracanie się do osób starszych od nas po imieniu. To już padało tyle razy w tych odcinkach, <laughs> że już nie powinnam chyba o tym mówić, ale też czasami pytacie, więc jeszcze tylko raz powiem, że w Korei rzadko w ogóle do kogokolwiek mówimy na ty. I jeżeli nie mówimy na ty, to zwracamy się jakimiś zwrotami grzecznościowymi, na przykład do osób niewiele od nas starszych mówimy starszy bracie, starsza siostro, do osób dużo od nas starszych mówimy proszę pani albo proszę cioci. To nie jest dziwne dla Polaków, szczególnie ten aspekt proszę pani, proszę pana, ale mówienie już starsza siostra albo starszy bracie może trochę zaskakiwać. Ale ktoś ostatnio pytał w komentarzu, jak ma zwracać się w takim razie do Koreańczyków, jeżeli zwraca się do nich po angielsku, w sensie, no nie zna koreańskiego, ale przyjedzie do Korei i chce coś powiedzieć do kogoś, to jak ma się zwrócić? Przecież nie będzie mówił do kogoś po angielsku starszy bracie, zaczekaj, <laughs> albo ciociu. Tak nie mówimy oczywiście. Jeżeli wiemy, że osoba, z którą rozmawiamy, zna angielski, mówi po angielsku, to możemy do niej zwracać się normalnie na ty, bo to jest już kwestia języka. Nie da się przetłumaczyć tych zwrotów grzecznościowych jakoś tak na angielski, żeby to nie brzmiało dziwnie. Powiedziałam też, że jeżeli wiemy, że ta osoba mówi po angielsku, bo niektórych to zaskakuje dalej, ale w Korei mało kto mówi po angielsku. Oczywiście czasami też można się zaskoczyć w drugą stronę, na przykład pan właściciel sklepu całodobowego, który jest już po 70, nagle wyskakuje z czystym angielskim do nas. To się zdarza, ale większość osób, takich przeciętnych osób na ulicy nie będzie mówiła po angielsku, dlatego że część z nich w ogóle w szkole nie uczyła się angielskiego, więc może prędzej dogadalibyśmy się po chińsku. Ale jeżeli ktoś mówi po angielsku, zwykle to się tyczy młodszych osób, chociaż one w tym mówieniu po angielsku, chociaż zwykle wszystko rozumieją, są dość nieśmiałe, to jeżeli ktoś mówi po angielsku, to możemy do niego po prostu normalnie zwracać się na ty. Nie musimy wyskakiwać z jakimiś starszymi bratami, ciociami, siostrami. Jeżeli ta osoba jest od nas starsza, no to miłoby powiedzieć proszę pani, proszę pana, mister, czy coś takiego, ale tak.
Dużo jest też takich zasad okazywania szacunku przy piciu. Koreańczycy lubią sobie wypić i wtedy bardzo się dla nich liczy, kto jest starszy od kogo, kto tutaj komu powinien polewać. <laughs> Zabawne to się może wydawać, ale rzeczywiście jak ktoś ma pustą szklankę, to trzeba mu dolać. Pusty kieliszek trzeba mu dolać i jest to takie bardzo niegrzeczne, jeżeli nie dolewamy dalej. I zawsze to młodsza osoba dolewa osobom starszym i zawsze trzeba użyć do tego obu rąk i tych obu rąk używa się w Korei bardzo często. Szczególnie jeżeli coś komuś nalewamy na przykład, jeżeli coś komuś podajemy, dajemy komuś prezent zawsze obiema rękami. Jeżeli dajemy komuś cokolwiek, to zawsze robimy to obiema rękami, żeby okazać po prostu szacunek. Tak samo jest podczas płacenia w sklepie. Nie podaje się w Korei pieniędzy jedną ręką.
안녕하세요. 예수 믿으세요.
Kamsahamnida. Widzieliście to? Pani obiema rękami podawała mi ulotkę i powiedziała, żebym wierzyła w Jezusa. To jest bardzo częste i przejdę do tego zaraz, ale tak, o czym <laughs> wyprowadziła mnie trochę z rytmu, ale mówiłam o tym, że wszystko podaje się obiema rękami. Tak jest oczywiście też w sklepie. Oczywiście jesteśmy obcokrajowcami w Korei, więc mało kto od nas tego wymaga, ale jeżeli tak zrobimy, to na pewno wszyscy docenią. W sensie będzie im miło, że stosujemy się do zasad panujących w ich kraju i jesteśmy kulturalni według ich norm. Więc podając kartę płatniczą zawsze używamy dwóch rąk, podając pieniądze też zawsze używamy dwóch rąk. Nigdy nie kładziemy pieniędzy tak po prostu na ladzie, tak jak to się robi w niektórych krajach, że kładzie się po prostu sumę na ladzie, wręcz nawet unika się tego kontaktu podawania sobie z ręki do ręki czegoś, to w Korei tak nie jest. To jest szczególnie ciekawe w tej sytuacji, która była jeszcze niedawno, czyli w tej pandemicznej. W sensie wszyscy tutaj się bardzo stosowali do zasad dystansu i tak dalej, ale takie podawanie trwało w najlepsze. I nawiązując do tej pani, która mnie tam zaczepiła, to jeżeli ktoś zaczepia nas na ulicy w Korei, to raczej na pewno nie dlatego, że chce się z nami zaprzyjaźnić. Koreańczycy są bardzo nieśmiali w takich kontaktach i raczej nie zagadują do ludzi na ulicy. Raczej to się nigdy nie dzieje, ale jeżeli ktoś zagaduje do nas na ulicy, zwykle to jest grupka, na przykład dwie osoby, to bardzo często te osoby są z jakiejś dziwnej grupy, na przykład z jakiejś sekty albo z jakiegoś kościoła, który niekoniecznie w ogóle powinien nazywać się kościołem i raczej radzę unikać i nie nawiązywać kontaktu, bo możemy wpędzić się w kłopoty, w sensie no oni nam raczej nic nie zrobią, bo jakby serio robili coś ludziom na ulicach, to dawno by ich policja zgarniała, ale mogą chcieć nas oszukać albo chcieć nas po prostu zaciągnąć do swojego tego takiego niby kościoła i żebyśmy tam chodzili co tydzień i płacili im coś. Więc raczej unikajcie takich osób. To jest bardzo częste w dużych miastach, na przykład w Seulu, na jakichś studenckich ulicach i często to nie są starsze osoby, tak jak to była ta pani, która no niekoniecznie była niebezpieczna, nie mówię, że była, ale często to są młodsze osoby, które na przykład zapraszają nas na jakąś ceremonię herbaty, mówią, że może chciałabyś poznać koreańską tradycję, ubrać się w koreański tradycyjny strój i zaparzyć z nami herbatę. Jakkolwiek to nie brzmi kusząco, raczej lepiej odmówić. Oczywiście my Polacy raczej jesteśmy czujni na takie rzeczy i nie spodziewamy się po ludziach, że oni coś zrobią dla nas bezinteresownie, że pokażą nam coś bezinteresownie, nie oczekując zapłaty, ale dużo turystów, szczególnie z Ameryki, mam wrażenie, się na to nabiera. Widać na forach internetowych ludzi, którzy mówią, że doświadczyli czegoś takiego i że ktoś od nich chciał potem pieniądze. Oczywiście nic im się wtedy nie dzieje, po prostu no, orientują się w porę, zwracają do domu, ale no lepiej unikać takich sytuacji. Mówiłam, że Koreańczycy raczej nie zagadają do nas sami na ulicy, nie będą się przesadnie chcieli przyjaźnić, to czyni ich trochę podobnymi do Polaków, mam wrażenie. Ale też kolejną rzeczą jest to, że jak witamy się z ludźmi, to raczej nie witamy się uściskiem dłoni. Nigdy nie witamy się uściskiem dłoni, tak naprawdę zawsze się sobie kłaniamy w Korei, ale no jak już będziemy chcieli uścisnąć z kimś dłoń, to raczej nikt nas nie zignoruje, po prostu podadzą nam tą dłoń, ale będzie wydawało im się to trochę dziwne. Z tą dłonią to jeszcze, ale najbardziej dziwne będzie im się wydawało to, jeżeli po prostu zaczniemy się z nimi witać na misia, czyli przytulać. Oczywiście zwykle nie robimy tego z osobami, które widzimy pierwszy raz, ale no mamy znajomych i jak na przykład po drugim spotkaniu zamiast witać się z nimi normalnie ukłonem albo nie wiem, siemanko, to zaczynamy się do nich przytulać, to oni mogą to odebrać jako zupełnie inny sygnał. Szczególnie jeżeli to na przykład są osoby przeciwnej płci. Jak kobieta przytuli kobietę, to najwyżej będzie trochę dziwnie, ale jeżeli jesteśmy kobietą i przytulamy mężczyznę, albo jeżeli jesteśmy mężczyzną i przytulamy kobietę, to ta osoba <laughs> może już zacząć <laughs> myśleć sobie o naszym ślubie. Nie no, żartuję, ale może to odebrać w inny sposób zupełnie. Oczywiście Hello. Widzicie, jacy mili starsi panowie. Mówiłam, że starsze osoby w Korei to są najmilsze osoby. I nawet po angielsku do mnie powiedzieli, nie oczekiwali, że umiem koreański. Ale tak, przytulanie się to jedno, ale jak zaczniemy się z kimś witać buziaczkiem, to wtedy na bank sobie już coś pomyśli. No, Polacy się też tak rzadko witają, ale o tym przytulaniu się jeszcze muszę trochę powiedzieć, bo to jest taka duża różnica kulturowa. Niekoniecznie nie musimy tego robić, ale nie powinniśmy się dziwić, że jeżeli nawet przytulamy osobę, która jest bliska nam, jakichś naszych koreańskich przyjaciół, kogoś na przykład, kto nam pomaga w Korei, nawet powiedzmy teściową. Często to przytulenie, jeszcze zanim ta osoba przywyknie do tego, będzie takie dziwne, będzie takie bardzo sztywne. Nie będzie ta osoba wiedziała, co ma robić i ostatecznie zacznie nas tak klepać po plecach mocno. <laughs> Tak poklepywać, jakby co najmniej chciała, żebyśmy odkrztusili. To będzie takie specyficzne okazanie czułości. Straciłam tutaj O, Zao jest, inspiracja. <laughs> Miałam mówić, że straciłam tutaj inspirację do mówienia wam o tym, czego nie robić, a co robić, bo tylko tutaj drzewa i bloki, ale jechał skuterek i przypomniało mi się, że miałam wam o czymś powiedzieć, bo w odcinku o prowadzeniu samochodu w Korei mówiłam, że Koreańczycy nagminnie ignorują przejścia dla pieszych, w sensie nie zatrzymują się, nie ustępują pierwszeństwa pieszemu i że nie ma takiej zasady, że jak widzimy pieszego stojącego na przejściu, to musimy się zatrzymać, bo będzie mandacik. Nie ma tak w Korei. Potem pytało mnie kilka osób, czy to znaczy, że po prostu Koreańczycy często są zmuszeni do wymuszania pierwszeństwa na tych przejściach dla pieszych, że muszą się wcisnąć, bo inaczej nie przejdą. Otóż mogłoby się tak wydawać, ale to tak nie znaczy. Dlatego chciałam wam powiedzieć, że rzeczą, której na pewno nie należy robić w Korei, to pchać się na pasy. Będzie to naprawdę niebezpieczne. Zawsze trzeba poczekać, aż wszystkie samochody przejadą, albo po prostu poszukać przejścia dla pieszych z sygnalizacją świetlną, bo jak się zaczniemy wpychać, no to może to się dla nas źle skończyć. Nie bez powodu często w koreańskich serialach jest wątek tego, że ktoś miał wypadek na przejściu dla pieszych właśnie. To się może zdarzyć, bo Koreańczycy zupełnie nie są przyzwyczajeni do tego, że ktoś wchodzi na to przejście dla pieszych, jeżeli auto jedzie i nie czeka, więc no zanim to przetrawią i zatrzymają się, może być już za późno. Kolejna inspiracja. Zobaczcie, widzicie tam te śmieci przy samochodzie. W Korei nie ma koszy na śmieci, na chodnikach nie znajdziemy, po prostu nie ma. Tak samo jest podobno w Japonii. I ciężko powiedzieć, czemu tak jest. Niektórzy mówią, że to jest po prostu przez zagrożenie jakieś, nie wiem, potencjalne, terrorystyczne, ale to jest raczej na pewno nieprawda. Po prostu Koreańczycy uważają, że powinni się wszyscy zająć swoimi śmieciami. Jak już wyprodukowałeś te śmieci, to masz je taszczyć ze sobą do swojego kosza na śmieci. Tam, gdzie przed chwilą pokazywałam, były śmieci przygotowane do wyrzucenia. Ktoś je tam zostawił, bo jeżeli nie mieszka się w blokach, takich blokowiskach jak ja mieszkam, tylko w budynkach tego typu, czyli willa, tam często stoją takie kosze na śmieci obok tych budynków, często też nie ma koszy na śmieci i po prostu w określony dzień tygodnia na chodnik wystawia się śmieci i służby porządkowe zwykle wcześnie rano, ale czasami po prostu coś się spóźniają i tak jak teraz chodzimy po 11, jeszcze tych śmieci nie wzięli. Zwykle je w określony dzień tygodnia zbierają. I do czego tutaj zmierzam? Chodzi mi o to, że jak widzimy takie kosze na śmieci powystawiane, jakieś worki, tego typu rzeczy i nigdzie nie ma publicznych koszy na śmieci, no bo nie ma, a my załóżmy piliśmy kawę i wyprodukowaliśmy jakieś śmieci tym sposobem, to lepiej nie wrzucać tych śmieci do właśnie tego typu worków. Może ktoś wyjść z tego budynku albo wychylić się przez okno i zwrócić nam uwagę, no bo to są jego śmieci. <laughs> I wydawałoby się, że co mu niby zależy i tak to przecież wyrzuca, ale zależy mu dlatego, że w Korei bardzo przywiązuje się dużą uwagę do segregacji odpadów i nie przywiązuje się jej dlatego, że po prostu Koreańczycy bardzo cenią środowisko, no bo widzicie w sklepach, ile jest plastiku, no nie mówię wam, że tak jest, ale dlatego, że mogą dostać sporą grzywnę, jeżeli w ich śmieciach na przykład bio znajdzie się trochę plastiku.
Albo jeżeli w ich śmieciach papierowych znajdzie się jakiś plastik, albo po prostu w śmieciach plastikowych jakieś odpady bio, po prostu mogą dostać karę, więc nie będą chcieli, żebyście wyrzucali swoje śmieci do ich śmieci. Więc musimy chodzić i targać ze sobą ten kubek po kawie czy coś takiego. Moglibyśmy pomyśleć, że o, idę do łazienki, to wyrzucę te śmieci w łazience. W publicznych toaletach, jeżeli są kosze na śmieci, to one nigdy nie są na tego typu odpadki. Jeżeli ktoś z obsługi tej toalety zobaczy, że wyrzucamy tam swoje plastikowe na przykład śmieci, to też zwróci nam uwagę raczej. Te kosze na śmieci, jeżeli są w koreańskich toaletach, to zwykle są po to, żeby wyrzucić tam papier toaletowy. To już nie jest takie powszechne i raczej się od tego odchodzi, ale możecie to zobaczyć w wielu filmikach o Korei na przykład, że jest powiedziane, żeby nie spuszczać w toalecie swojego papieru toaletowego. Nie lubię wchodzić na takie tematy, ale już powiedzmy o tym. Często jest tak napisane i to się tyczy zwykle starszego budownictwa, gdzie rury i cała kanalizacja ma jakiś problem ze sobą i po prostu możemy zatkać toaletę, wrzucając papier toaletowy. Wtedy zwykle stoją kosze na śmieci, wtedy wyrzuca się papier do tych koszy na śmieci. Inaczej jest jednak w nowych budynkach albo w budynkach, które przeszły renowację. Tam już nie ma koszy na śmieci i zasugerowani tymi filmikami, które mówią o tym, żeby ten papier wyrzucać do <laughs> kosza, wtedy po prostu nie wiemy, co mamy robić, ale możemy wtedy po prostu spuścić papier w toalecie, normalnie. Chociaż często osoby, które się bardzo przyzwyczaiły do tego, że tego papieru się nie spuszcza w toalecie, rzucają ten gdzieś papier koło toalety, co jest obrzydliwe, ale zdarza się, więc nie zdziwcie się. Jest takich trochę rzeczy, które no, moglibyśmy po prostu potraktować jako różnice kulturowe albo po prostu jako brak kultury i które mogą nas zgorszyć. Na przykład w Korei bardzo często możemy zauważyć mężczyzn, zwykle są to mężczyźni, chociaż widziałam też kobiety, co mnie zawsze zaskakuje po prostu, ale często ludzie w Korei spluwają na ulicę. I jest to okropne, szczególnie często robią to palacze, bo mimo że w ostatnim Q&A powiedziałam Wam, że palenie w Korei jest dość utrudnione, no bo nie można palić sobie normalnie chodząc po ulicy, w większości miejsc jest zakaz palenia, to mimo wszystko w Korei palaczy jest bardzo, bardzo dużo i oni często spluwają na ulicę, ale już jakbyśmy ich skonfrontowali, bo mamy na przykład jakiegoś znajomego Koreańczyka, który tak robi, jeżeli byśmy ich skonfrontowali, to by na pewno powiedzieli, że to jest po prostu przez zanieczyszczenie powietrza i że muszą sobie tak zrobić, bo inaczej ten pył im siedzi na płucach. Nawet jeżeli muszą tak zrobić, to przecież mogą to zrobić w odosobnieniu, w toalecie, nie muszą tego robić na środku chodnika. Więc tak wam tylko mówię, żebyście nie mieli wrażenia, że to jest naród robotów, który robi wszystko poprawnie. <laughs> Oczywiście tak nie jest. Chociaż to nie znaczy, że na ulicach jest jakoś szczególnie brudno i raczej można się zdziwić, że zwykle jest dość czysto. Już mnie nogi bolą. Mijałam 3 supermarkety, ale zawsze miałam wam coś do powiedzenia, więc mówiłam, a to do następnego pójdę i tak to się właśnie kończy. Powiem 10 kilometrów Przechodzone, obiad niezrobiony. Tam za rogiem jest supermarket, więc jeszcze jedna rzecz i kończę imprezę. To jest rzecz, o której będę mówić, zainspirowana tym stojaczkiem z bluzkami. Ten stojaczek jest zaprzeczeniem tego, o czym będę mówić tak naprawdę. Bo chciałam powiedzieć o tym, co też zdarza Wam się zauważyć w Korei. Mało kto nosi bluzki z dekoltem. Te koszulki na cienkich ramionczkach, które tam widzieliśmy, mogłyby zaprzeczać tej teorii, ale zwykle one są noszone pod coś, na przykład raczej nie same, tylko pod jakiś sweterek. I naprawdę ciężko jest zauważyć na ulicy osoby, które miałyby jakieś wydekoltowane ubrania na sobie, a prędzej zobaczymy kogoś w mini spódniczce, jakąś dziewczynkę, niż w bluzce z dużym dekoltem. Rzeczywiście tak jest i w wielu filmikach o Korei jest powiedziane, że właśnie ze względu na to powinniśmy ubierać się w Korei skromnie. Był taki filmik na TikToku jednej dziewczyny, chyba z Ameryki, która pokazywała swoją bluzkę na ramionczkach i mówiła, że ubrała się tak i przez to wszyscy Koreańczycy patrzyli na nią ze zgorszeniem i byli oburzeni jej zachowaniem. Więc nie mogę Wam nie wspomnieć o tym w tym filmiku. To absolutnie nie jest tak, że nie możecie nosić bluzek na ramionczkach albo jakiś bluzek z dekoltem w Korei. Możecie. Nikt Wam nie zwróci na to uwagi i nikt na pewno nie będzie patrzył na Was ze zgorszeniem. Bo Koreańczycy w ogóle rzadko się patrzą na innych ludzi. A jeżeli już, to starsze osoby właśnie, mówiłam Wam, że one są otwarte i ich raczej nie obchodzi, czy mamy dekolt, czy nie. One będą się patrzeć na nas pod względem tego, że mamy na przykład, nie wiem, niebieskie oczy. Czasem powiedzą wam nawet, że mamy ładne te oczy, czy coś takiego. Raczej nie będą na nas patrzeć ze zgorszeniem. Jeżeli zapytalibyśmy jakąś Koreankę o to, to ona pewnie dość skromnie powiedziałaby nam, że po prostu nie ma na czym nosić tego dekoltu. To nie jest też tak, że nie mają na czym tego nosić, po prostu tak lubią. Ale to nie znaczy absolutnie, że my nie możemy nosić takich bluzek i to raczej nie gorszy nikogo. Możecie sobie nosić co chcecie, byleby to pasowało do okazji. Do świątyni raczej zwiedzać nie pójdziemy roznegliżowani. Ale jest jedna rzecz, którą w świątyni na przykład musimy koniecznie zdjąć. Są to buty i w koreańskich domach też zdejmujemy buty, o czym już Wam mówiłam. I to jest dla nas Polaków raczej dość normalne, więc nawet chyba nie ma co o tym wspominać. Zdejmujemy buty. Jedyną taką rzeczą, która może zaskakiwać, to jest to, że często też w jakichś restauracjach musimy zdjąć buty. I to nie dzieje się we wszystkich restauracjach, to po prostu widać, jeżeli przy wejściu do restauracji wejście jest takie troszeczkę obniżone. I jeżeli w tym wejściu obok stoi jakaś szafka na buty, to znaczy, że tamte buty należy zdjąć, zostawić i wejść na bosaka albo w jakichś kapciach, które są tam przyszykowane. Zwykle to ma miejsce w jakichś starszych restauracjach, raczej nigdy się tak nie dzieje w kawiarniach, chyba że to są kawiarnie robione na jakieś takie tradycyjne, jakimś takim tradycyjnym budynku, to wtedy też tak może być. Doszłam do supermarketu, już mnie nic nie powstrzyma przed kupnem marchewki. Kryzys marchewkowy w moim supermarkecie. Jest tylko taka wielka Marchewka z Wietnamu albo takie mini koreańskie marchewki. Jakieś chyba 9 zł na polskie za te trzy marchewki. Słyszałam, że ceny marchewki w Polsce też nie należą teraz do najprzyjemniejszych. Naprawdę kupiłam tylko tą marchewkę. Chciałam Wam pokazać, jak płacę kartą używając dwóch rąk, ale no nie da się używać dwóch rąk i trzymać kamery i płacić w jednym czasie, więc to pominiemy. Jedyne, co mi jeszcze przychodzi do głowy, to coś na temat jedzenia, a mianowicie to, żeby jedząc pałeczkami nie wbijać tych pałeczek w ryż. Wydaje mi się, że to nie jest gafa, którą łatwo popełnić, bo po co byśmy mieli wbijać te pałeczki w ryż i zresztą one by tam nie stały, bo zwykle w Korei są metalowe pałeczki, one są dość ciężkie, więc nie wbiłyby się tak ładnie. Ale taki gest wykonuje się podczas takiej ceremonii dla zmarłych, wtedy wbija się tak te pałeczki i one tam stoją przez chwilkę, więc no tak się nie robi po prostu normalnie jedząc. I też jeżeli już jestem przy tych pałeczkach, to to nie jest coś, czego nie możemy robić, ale coś, czego nie warto robić ze względu na swoją wygodę. Nie warto jeść ryżu pałeczkami. Inaczej to chyba wygląda w Chinach, inaczej to pewnie wygląda też w Japonii, ale w Korei zawsze podawana jest nam do jedzenia też łyżka. Skoro mamy łyżkę i możemy wygodnie korzystać z łyżki jedząc ryż, to nie warto jest męczyć się w tym ryżu pałeczkami, szczególnie jedząc na przykład bibimbap, gdzie musimy wszystko wymieszać i po prostu nie da się tego zjeść pałeczkami. Nie ma sensu tego robić i warto użyć łyżki. Więc to by było chyba na tyle. Wydaje mi się, że wszystkie rzeczy, o których mówiłam dzisiaj, pojawiały się już w jakichś odcinkach, pewnie już o tym gdzieś wspominałam, ale może taka forma, gdzie wszystko było w jednym miejscu, też była dla Was ciekawa. Dziękuję za uwagę, to by było na tyle w tym odcinku. Oczywiście subskrybujcie, klikajcie łapki w górę. Jeżeli słyszeliście o jakichś innych rzeczach, których nie powinno się robić w Korei, a których ja dzisiaj nie wspomniałam, to dajcie znać w komentarzach. Oczywiście nie tylko o tym, możecie też dać w komentarzach znać o czymkolwiek chcecie, na przykład po ile u Was marchewka, albo czy spadł śnieg, bo słyszałam, że spadł. No u nas nie pada. To pa pa!